Już
Opowieść o...
rodzinie. Szanowna Pani, szanowne Państwo, kochani moi. Tu Meksykano zaczął, że jego kolega, babcia, ma dziewięćdziesiąt dwa lata i chodzi do sklepu.
To jest prawda.
A ja chcę powiedzieć o swojej rodzinie. O świętej mojej pamięci babci. Bykowicz Stefanii nazywała się. Mamy, mama. Mojej mamy, mama. Dla mnie babcia się przychodziła. I zachorowała. Świętej pamięci lekarz Kowalczyk przyszedł. Dał zastrzyki. Daj, odkąd e, powiedzieć szczerze dla ludzi. Chodziła normalnie i co rusz, co rusz
Ile lat miała?
dziewięćdziesiąt cztery. Prawie dziewięćdziesiąt pięć lat jak umarła. I później zachorowała. Ja wezwałem lekarza takiego Kowalczyka. On przepisał zastrzyki. Przyjeżdżał, dawał zastrzyki. Umierała. Mama mojej, mama świętej pamięci Leonarda Kononowicz. Lekarz przyszedł i mówi tak. Panie doktorze, może te zastrzyki odstawimy? A on tak oczy wytrzeszczył. Mówi, a po co? A mama mówi, a spróbujemy. Na dwa dni. Babcia na trzeci dzień, niedziela, wstaje, ubiera się do kościoła idzie. Z mamą. Z mamą. Na godzinę dwunastą. My przyszliśmy z kościoła, ja z Bogusiem przyszedłem z kościoła na jedenastą, z jedenastej, a mama poszła z babcią na dwunastą. I ja poszedłem z mamą jeszcze. A Boguś został z tatusiem. I lekarz przychodzi na dwunastą do kościoła, na mszę świętą. Oczy wytrzeszczył i mówi, a babcia jeszcze żyje? Oczy miał wywalone, jak, jak nie wiadomo co. Mówi, babcia żyje? A mama odpowiada, a widzisz, panie doktorze, jak zastrzyki odstawili, no zobacz pan, przyszło do kościoła razem ze mną i z wnukiem Krzysztofem. U spowiedzi była, u komunii była, Jeszcze trzy cztery dni pożyła. I wtedy umarła.
Jeszcze mam taką kontrowersyjną wypowiedź, no, właściwie pytanie. Ale to jest bardzo kontrowersyjne, żeby pan się przygotował.
Bardzo proszę.
Dlaczego pan Krzysztof nie poszedł na grób mamy w święto zmarłych i ojca?
Proszę Państwa, pójdę odwiedzić grób.
Ale dlaczego pan nie poszedł tam?
Pójdę i chcę odpowiedzieć, bo nie miałem pieniędzy, nie miałem za co kupić świecy. A iść bez świec to jest wstyd. Jest wstyd. Ludzi, kupa ludzi. Jak będę miał pieniędzy, obiecuję, zajdę na grób mamy, brata i postawię świecę i tak dalej. Świecę postawię.
Ale tato też jest tam, tak? Pochowany.
Proszę?
Tato też jest tam pochowany.
Na, mama i tato pochowany jest na grobie babci, dziadka.
Tak.
Ja ciebie wezmę, zrobisz na, na kamerę, nagrasz grób, jaki ładny pomnik, jakie ładne wszystko jest, jakie ładne,
To nie o to chodzi. Dlaczego pan się nie wybrał w święto zmarłych?
bo,
Bo ludzie, bo ludzie o to pytają. Dlaczego pan się nie wybrał?
bo, bo kochanie moje, nie miałem pieniędzy, nie miałem za co świecy kupić. A bez świec,
Ale to nie chodzi o świecę. Chodzi o fakt.
szanowni Państwo kochani, jestem katolikiem, ale mnie serce boli. Myślicie, że ja jestem nie katolikiem? Nie, katolikiem. I wybiorę się, obiecuję. Choć już dawno minęło, e, serce mnie zabolało i w duszy.
Ja pomogę.
Aha, Meksykano pomoże dla mnie i tak posprzątać grób i tak dalej.
Posprzątać.
Szanowne Państwo, trzeba zajść, zobaczyć, co tam się dzieje na grobie, na grobach, bo trzeba do mamy i do taty, i do brata zajść zaraz, posprzątać.
To jest na tym samym cmentarzu?
Na tym samym cmentarzu. Tylko i zobaczysz, tam leży brat i ja będę leżeć.
No, wszyscy będą leżeć na tym samym cmentarzu.
Żeby nie, ale brat leży tu, a ja będę obok leżeć.
Ja też tam będę leżał.
W tym samym grobie. Bo jest podwójny grób zrobiony. Razem z bratem. I będziesz widzieć, gdzie ja le...
Czyli kwestia była tylko tego, że pan nie miał na świeczkę.
Tylko kwestia tego, że nie miałem na, na znicze. A poszedłem by, bo z chęcią odwiedzam groby, rodziny i tak dalej. Nawet, szanowne Państwo, kochani moi, chciałem Wybrać się. Jeszcze mam grób. W Kuźnicy Białostockiej mamy rodzony brat leży i bratowa. A to mój wujek. Bardzo, bardzo nie, Meksykano, ty nie machaj ręką. Wujek Bykowicz to z rodziny mamy, ukochany mojej. I on przyjeżdżał bez przerwy, bo takiego wujka jak Bykowicz Antoni, Bykowicz Bronisław, przepraszam, Bykowicz Bronisław, takie same ma imię jak mój tatuś, to było poszukać. On jej pomagał, on jej wszystko robił dla nas. To jest złoty człowiek. I muszę też pojechać postawić świecę. I obiecuję, że jak będę miał pieniążki, wybiorę się i tu, i tu.
Po pierwsze to się wybierzemy, jak tylko dostaniemy, jeżeli YouTube wypłaci, to wybierzemy się do pana mamy i taty i postawimy świeczki.
Tak jest. I brata.
Obiecuje pan to?
Obiecuję.
Nagramy to i już.
Tak jest. I brata. Bogumiła.
I brata, to bo tam razem wszystko leży, wszyscy razem leżą, wszystko leży, <laughs> ja już źle powiedziałem, wszystko razem leży razem.
Brat dalej leży. Dalej leży.
No ale faktycznie, no bo wszystko razem leży. No zwłoki to zwłoki, niestety.
No.
Nie pogadasz. Dobra, dziękujemy. Naprawdę nagramy ten materiał, jeżeli pan Krzysztof zapali świeczki, będzie to dobrze. Mam nadzieję, że ludzie...
Od razu uklęknę, odmówię wieczne odpoczywanie, racz im dać, Panie.
Dobra, tylko żebyś ty mi się tam nie rozpłakał. Dziękujemy za wywiad.